Siema. Siema. Siema, Wilku, siema. Witam serdecznie, witam. Czy to jest kurwa hit? Po prostu. Uuu, jestem tak wścieknięty. Siema, co jest? <laughs> Co jest, Xigor? Bana dostałem na Twitchu. Czy to jest kurwa nienormalne? Weźcie tam ten... Weźcie... Yy, jak możecie, byki, wpieprzcie ten linka na Discorda. Wiesz co? Mm, jeszcze tak patrzyłem, mówię, co to jest? Bo ja sobie zawsze, wiecie, po streamie przeglądam klipy, nie? Tam z dziewczyną się śmiejemy czasami z klipów czy coś. I, i patrzę i tam jest, Kogucik używa P-word, nie? Wchodzę i patrzę i tam jest, e, jak wyzywam typa, że nie wyjdę ci z meczu, jebany pedale i, i tyle, nie? No to tylko tak testujemy, nie? Byki, jakby co.
Przez ten ekran gry, no przesuwam, przesuwam, przesuwam. Eee, jakby... W ogóle mi na przykład czatu nie pokazuje tutaj na O B S-ie. To tu będą streamy? No chyba tak. No tu albo na Facebooku, gdzie wolicie. No Xigor takie mocne, tfu. Wolicie tu czy na Facebooku? No hit totalny, hit totalny. Co ja mam teraz kurwa zrobić? Ani się nie możesz od tego odwołać, ani nic.
Musisz być miły i uprzejmy. Będzie dobrze.
Tu, tu, tu chcecie? Chyba że właśnie Xigor w tym jest problem, że nie może być to nowe konto na Twitchu. Bo jak mnie ktoś zgłosi jeszcze na Twitchu, to masz permbana. Jakby mnie ktoś teraz jeszcze zgłosił, że streamuję na, na drugim koncie, to mam permbana na Twitchu już na zawsze. Tak mi przynajmniej Probotę gadał, nie? A, a gość wie, o czym mówi, bo też przecież jest na banicji teraz, nie? W ogóle to wszystko jest z takim opóźnieniem. Bana na Twitchu już na zawsze.
Ty się nagrywasz czy rozmawiasz?
Nie, to jest z takim opóźnieniem.
Na YouTubie?
Tak.
To, to weź na Facebooku lepiej. Nie wiem, wiesz, jak chcesz.
Piszcie coś, byki, bo po prostu Jezu, aż, aż jestem tak wścieknięty, że, że to jest hit. Nie wiem, czy, czy nie sprawdzę opcji Facebook, nie? Nie wiem, czy nie opcji sprawdzę, nie, nie, nie sprawdzę opcji Facebooka, nie?
Hmm. To wszystko z takim opóźnieniem jest, że to jest hit. Siema Pablosek, witam, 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 witam serdecznie. Witam was, moi drodzy. Jakby po prostu jestem tak wkurwiony, że... Że szkoda strzępić ryja, nie? No właśnie, chcę zobaczyć tego Facebooka jeszcze. Bo ten YouTube coś tak zalatuje. Bo mam takie opóźnienie, że ja już teraz klikam padem. Już teraz te, klikam padem, nie? Zresztą słyszycie, jak ja klikam sobie padem. Do was to prze, przechodzi. Oj, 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 oj. Da się to gdzieś w ustawieniach streama nagrzebać? Na Discordzie? A da się streamować przez Discorda? Właśnie mi to też mówili chłopaki, chłopaki od Promoteda, żeby zobaczyć na Discorda. Ale lekkie opóźnienie, no właśnie, to mnie martwi, że, na, że to jest mega opóźnione. Patrzcie, ja teraz cały czas do was mówię, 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 a to zanim dojdzie, to mija w ogóle, zobacz ile czasu ile mija, nie? Ale lekkie opóźnienie, no właśnie, to mnie martwi, że, na, że to jest mega opóźnione. Patrzcie, ja teraz cały czas do was mówię, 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 a to zanim dojdzie... No, że na jakimś kanale udostępniają ekran.
Że, no, że to jest mega opóźnione.
Znaczy, no mam tu wszystko niby, nie?
Do was mówię, mówię,
Nie wiem, chyba tu będziemy teraz przez ten tydzień.
nie? To mija w ogóle, zobacz ile czasu mija, nie?
Właśnie to mnie martwi, że one opóź... że to jest mega opóźnione. Patrzę, patrzę, ja teraz cały czas
Co mam zrobić, byki? No naprawdę, co mam zrobić?
Jakimś kanale udostępniałem ekran. Znaczy no mam tu wszystko chyba, nie? Nie.
Mech taki YouTube, no. No wilkuś mech, ale przynajmniej mogę przeklinać, pluć na tego psa i, i tyle. Jezu, co to jest kurwa za paruwa pierdolona, co mnie zgłosiła. Naprawdę, pluję na niego, na całą jego rodzinę, kurwa, niech zdechną. Może Facebook tam tak nie opóźnia. Dobra, zaraz ogarniemy Facebooka. Bo to wiesz, wiecie, najważniejsza to jest interakcja z wami, a nie kurwa jakieś czytanie, nie? No, trzy godziny później. Tylko <laughs> weź się to teraz zaloguj na tego Facebooka, jak ja nie znam swoich pasów do Facebooka. Co? Yy, może jakoś iść stream na YouTube i są cztery osoby, to w jakąś inną grę, no to wiadomo. Znaczy, wiecie co, tu nawet nie chodzi o tą FIFA i tak dalej, tylko po prostu, po prostu chcę, żeby, wiecie, to po prostu na przyszłość, na przyszły tydzień cały, nie? No właśnie, tu, tu, tu nie chodzi o, o granie czy coś, nie? Granie to tam... Mm. Czekajcie, próbuję ogarnąć tego Facebooka, próbuję się zalogować w ogóle na Facebooka, nie? No i właśnie to jest to, właśnie to jest to, nie? Że, że jedna osoba mnie zgłosiła i od razu, kurwa, coś takiego się podziało, nie? Murem za kogutem. Dzięki, byki, naprawdę. Co to musiał być za palant, pies? Jakby... I, i, widzicie, i widzicie, i wszystko, generalnie wszystko się pokończy u mnie, nie? Przez to.
Cała dobra atmosfera się, się pokończy, wiecie o tym, nie? Wykrzyknik plujemy, to wszystko się skończy, nie? Przez takiego śmiecia, nie? Może na TikToku. <laughs> Ksikor, ty Januszu, ty. <laughs> Może na TikToku. Ty to jesteś Janusz typowy. <laughs> I teraz gdzie to niby jest? Yy. Transmisja wideo na żywo? To będzie to? Byki? Myślicie, że to będzie to? Transmisja wideo na żywo? Byczki moje drogie. O, czekajcie. TikTok. Najlepsze rozwiązanie, tak. Yy, rozpocznij transmisję na żywo. Cyk. Oczekiwanie na transmisję wideo. Klucz transmisji. Czekajcie, czekajcie. Gdzie to jest ten klucz transmisji sieciowej? Dobra, jest tu. Kopiuj. Czekajcie, zaraz wam pod... Możecie sobie ten Mirosław Napieralski znaleźć. Jakby zaraz ten, zaraz to ogarniemy. Teraz skończmy ten stream na YouTubie. Jakby co, na Discorda wracamy, nie, byki? Wracamy na Discorda.